Torem, żeby móc patrzeć.
A mogę książki przeczytać na szybko?
Okay. Cicho, disco teraz morda w kubeł. Chodźcie bliżej, chodźcie Jezu, chodźcie Jezu. Oznaczcie mnie. I szeroko, szeroko.
Gdzie do was dołączyć?
Tak?
Quicksand.
Mhm.
Okej, okej, dobra, już, już wystartowaliśmy. Dobra, mhm. Uważajcie na uważajcie na uważajcie na szeroko, szeroko, szeroko. Uważajcie, bo oni wchodzą, wchodzą, wchodzą. Kill na front, kill na front, okej, super. Słuchajcie, na trzy kontrujemy. Raz, dwa i trzy. Teraz, teraz kontrujemy, teraz kontrujemy, teraz kontrujemy. Na płytko, na płytko, na płytko wypierdolcie. I cofamy, i cofamy. Defy, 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 defy. Potypijcie, potypijcie. Kill na front, kill na front, kill na front, kill na front. Kill front, kill front, cofnij. Wyleczcie naszych tanków, wyleczcie naszych tanków, wyleczcie naszych tanków i rozejdźcie się do N, do E. Rozejdźcie się do N, do E. Odleczcie to, odleczcie, odleczcie. Odleczcie front, odleczcie front.
Co ty nie czekasz na mnie, kurwa?
O, przypały, przypały może.
Ja pierdolę.
Szeroko, szeroko. Co?
Czemu nie czekasz na mnie? I ludzi.
Ale co mam na ciebie czekać?
Mówiłem, poczekaj minutę.
Zrobisz im zaskoczenie, kurwa.
Szeroko, szeroko, szeroko. Oni już tam weszli, to musiałem. Cofnij Rafalia, cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie. No, cofnijcie. Dobra, słuchajcie, teraz tak. Czy my mamy jeszcze jakiegoś kurwa hoja albo co? Okej. Nie, to bait, to bait, to bait, to bait. Oni grają na baita. Oni grają na baita, oni grają na baita. Spoko, spoko, spoko. Oni teraz chcą, żebyśmy my skontrowali, a oni wywalą w nas bułę. Także na luzie, na luzie, na luzie. Dobra, ale teraz my to zrobimy za to. Trzecie, ile ma osób w drugiej party?
piętnaście.
czternaście.
siedemnaście
A, trze a drugie, a trzecie?
czternaście.
czternaście.
Dobra. Yy, dobra, słuchajcie, trzecie party na trzy fejkuję. Raz, dwa i trzy. Trzecie party wchodzi, trzecie party wchodzi. Uwaga, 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 bo oni teraz wchodzą. I my na trzy, słuchajcie, my na trzy. Cała reszta na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz na schody na płytko, na schody na płytko, na schody na płytko, na schody na płytko, na schody na płytko. Wypierdolcie na schody na płytko, na schody na płytko. Defy, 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 na hit, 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 na front, hit, na front, hit, na front. Dobra, spoko, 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 cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie. Heal, heal, big Dave, heal, big Dave i szeroko, szerzej, szerzej, szerzej. Odepnij to. Szeroko, szeroko, jest git. No, ty Aniu możesz pójść zrobić robotę, nie? Pawełek, ty kontruj po mnie najlepiej, nie? Big Dave! Weź teraz spręż, dobra? Sprężysz zaraz?
No, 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 no.
Ale to fake, to fake, żeby oni popali deski. Na trzy sprężasz. Raz.
O, kurwa.
Dobra, no na, my na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz na tych tanków na płytko, tanków na płytko, tanków na płytko, tanków na płytko. Wypierdolamy tanków. Dorzućcie damage, dorzućcie, proszę was. Super, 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 super. Super, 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 super. I cofnijcie, nie pójdźcie, nie pójdźcie, nie pójdźcie. Dwa za jeden, dwa za jeden. Dwa za jeden. Cofnijcie, cofnijcie, odlecz. My tam... Kto się tam wypierdolił? Aha, oni się biją z kimś? Nie.
Uwaga. Nie, bo ktoś tam... Aha. Widzę Big Dave Tigres Rezerw. Aha, trzy za trzy. Dobra, uwaga, uwaga, depki, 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 depki.
Romanian.
Nie podchodź, ale po chuj Raptalia. Ja ci kurwa cały czas pierd... cały czas ci kurwa mówię, żeś nie podchodził. Po chuj ty podchodzisz do murów, kurwa, wytłumacz mi to.
A zjebałem tam.
No, zjebałeś. To się kurwa naucz grać. To to nie pierwszy raz. Dobra, słuchajcie, i na trzy walimy na płytko. Raz, dwa i trzy. Teraz tanków, teraz tanków na płytko, teraz tanków na płytko. Dobra, i cofamy. Już cofka, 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 cofka. <clears throat> Bijcie tego w nas, bijcie tą kosę w nas. Dobra, już, już nie, już nie, już nie puszczajcie, już nie puszczajcie, już nie puszczajcie. Szeroko, odejdźcie od ścian, nie podchodźcie do ścian, nie podchodźcie do ścian. I odleczcie, odleczcie tanków. Cofnijcie bardziej do ista, cofnijcie bardziej do ista, szeroko, szeroko, szeroko. Bijcie, to, bijcie tego lamonika w nas, lamonik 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 w nas. Dobra, padli tak. No i cofnijcie, cofnijcie. Nie, nie stójcie tak na lucie, szeroko. Odleczcie mi lotto, zaraz, mi lotto kill, mi lotto kill. Dobra, słuchajcie, i trzecie party na trzy wchodzi na S W. Raz, dwa i trzy. Trzecie party, trzecie party tylko, trzecie party tylko.
Riddle, kanał niżej idź.
Cofacie już, cofacie już, cofacie, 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 cofacie.
Weź jesteś.
Oni teraz wchodzą, super, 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 wyjebali kulę i my na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz, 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 teraz West, teraz West, teraz West, teraz West. Wypierdolcie West, kurwa, defy, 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 cofamy. Rzućcie kilka, rzućcie nam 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 kilka, pozwólcie nam wrócić, defy, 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 defy. Pozwólcie nam wrócić, pozwólcie nam wrócić. Cofamy, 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 odlec. I cofnijcie bardziej, cofnijcie bardziej, cofnijcie bardziej. Nie podchodźcie tam, nie podchodźcie tam, na, na spokojnie. Tam idzie, cofnij. Ile tam osób? Dwie padły tylko? Dwie, dobra, plus. Szeroko, szeroko.
To była demonka?
Kurwa, snorki, dobra. Uwaga, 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 depki, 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 depki! Kurwa! Czemu wy w ogóle nie uważacie? Dajecie się ruchać jak szmaty, ja pierdolę. Misiaczki, kurwa. Cofnijcie, cofnijcie, nie dawajcie się tak pulować, ja pierdolę, cofnijcie.
Destanki muszą patrzeć na tego choja.
No, ale wy też nie możecie się tak klampować. Bo wy w ogóle nie wy mogliście z tego wyskoczyć na luzie. Uwaga, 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 bo on puluje. Wyskoczcie dewki na i my na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz na płytko, na płytko, na płytko, na płytko, na płytko, na schody, na płytko, na schody, na płytko, na schody. Dorzućcie damage, dorzućcie damage. Super, i cofamy, i cofamy, i cofamy, i cofamy, i cofamy, i cofamy, i cofamy. Szeroko, do N, do S, szeroko, do N, do S. Super. Szeroko, nie podchodźcie do ścian, nie podchodźcie do ścian, nie? Bo oni mają taką taktykę, no nie możemy sobie na to pozwolić. Cofnijcie.
Ale ich sperdżował, ja pierdolę. Wyruchał ich. Uwaga, uwaga na golema, uwaga na golema, to był fake, to był fake, to był fake.
Oni mają trzy cooldowny.
Bartek, nie pal demona, jak nie stoisz w tym, gdzie Edeps idzie, bo to, że ty palisz ekran dalej, to nic nie daje. Uwaga, uwaga, bo musimy wchodzić i my na trzy, raz,
Chodzą.
Tak, tak.
dwa i trzy, teraz na schod, teraz na schod, ale na płytko, płyciutko, płyciutko, już cofnijcie, już cofnijcie, już cofnijcie, już cofnijcie, już cofnijcie, już cofajcie, już cofajcie, bo oni teraz będą kontrolować. Tego kwa bijcie, kwa bijcie, kwa, kubu, kubu, kwa, kubu, kwa. Dawaj, zaje, zajedźcie tą kostę, żeby, dobra, już nie cofaj, już, już nie, już nie, wypierdalaj to do tyłu. Cofaj do tyłu, Milo to też, Milo to też, spoko. Bo oni teraz będą walić ciebie. Dobra, git, git, git.
pięć procent im spadło już.
Mhm.
Nam też. Znaczy trzy.
Hoj podchodzi, hoj podchodzi.
Uwaga, hoj, hoj, poluje, kurwa, w ogóle nie uważacie, odleczcie to. Czemu dajecie się robić cały czas tą samą, kurwa, metodą, non stop? Zero wniosków, misie, kurwa. Nie możecie tak robić. Cofnijcie, cofajcie, cofajcie, cofajcie. Was ruchają jak, kurwa, nie wiem. Cofnijcie.
Jak to są?
Jeszcze widzicie, jest info, wchodzi hoj, wy nic z tym, kurwa, nie robicie. Aż sobie podejdę, kto to był, kurwa. Protagonist. Po chuj wam te buty. Nie wyskakujecie w ogóle. Macie buty z linkiem. Uwaga, deski, deski i my na trzy.
No.
Raz, dwa i trzy teraz. Full schody, full schody, full schody, full schody, full schody, full schody, wypierdolcie, full schody, full schody. Kurwa, ojciec, ale byłeś nalutowany, ja pierdolę.
Jak stoję na czołku.
Cofnijcie, cofajcie, cofajcie, wypierdalać, bo przez to się wypierdalacie jak debile.
Ojciec, to teraz bier party jakieś tam pięć osób i pobirek.
Ja wam nie mogę nic, kurwa, wytłumaczyć, kurwa, bo wy się, kurwa, głupio wypierdalacie non stop. Uwaga, chodź. O, łatwo, łatwo jednak. I my na trzy. Raz, dwa i trzy, teraz na schody, full schody, full schody na płytko, full schody na płytko, full schody na płytko. Dorzućcie damage, super, super, padło i cofamy, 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 cofamy. Cofamy, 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 odleczcie i szeroko. Bardziej do M, bardziej do ista, szeroko. Żeby ten hoj nie mógł sobie wejść, kurwa, i tylko sobie śmignąć.
Oznacz tego hoja jakoś. Przynajmniej dla pierwszego.
Ale kurwa, to widać, że on wchodzi, nie musi być oznaczony. Macie, kurwa, patrzeć na ekran. To jest zajebiście proste.
Jebany szczur lutuje.
Dobrze.
Chodzi hoj, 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 hoj.
Uwaga, uwaga. Tam wystarczy guardrunę rzucić. Odleczcie to, odleczcie, super. Uwaga i my teraz na trzy, słuchajcie. Ra, nie, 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 cofamy, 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 cofamy. Głębiej cofnijcie, szeroko, żeby właśnie nie mogli was bombić, nie łapali was w te czołki, bo oni was wciągają, zresztą widzicie, gdzie są tu.
To były wejście.
To jest dead zone.
Bo- bo-
W drugim party macie choja oznaczonego.
I don't na młotkowy.
Nie jedźcie na S W Gate'a.
Nie palcie o cooldown.
Hoj podchodzi, hoj, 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 hoj.
On sfejkował teraz, on sfejkował teraz. Oni teraz będą. My słuchajcie, my na trzy. Raz, dwa i trzy, kurwa, teraz na płytko, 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 teraz na płytko. I def już, cofamy, już cofamy, już cofamy, już cofamy, już cofamy. Wszyscy wyjebali je, nie?
Hoj, hoj, hoj. Uwaga.
Mm, Chodzi, chodzi.
Dobra, i my na trzy, słuchajcie. Raz, dwa i trzy, teraz! Teraz! Full S W, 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 full S W. Zapierdolcie full S W, full S W, full S W, dorzućcie ten S W. Okej, it's over, okej, dobra, cofnijcie, cofajcie. Thank you. Dobra, full cofka, full cofka.
Hoj podchodzi przy ścianie. On podchodzi tu przy ścianie.
Już- Już koniec, to już koniec.
Już
G G, już G G.
Tylko.
Panowie, tara po Wirek dwadzieścia sekund.
Can you repeat? Can you repeat? Yeah, because they are, they are swap sets.
Pekerka na T ósemce.
Yeah, yeah.
Panowie, dwadzieścia sekund Wirek.
Pekerka na T osiem.
Cofajcie, cofajcie, full cofka.
Gdzie jest ten Wirek?
Delta, delta!
Delta, okej.
Już ktoś, już ktoś wziął chyba, czy nie?
Ja go niosę, ja go niosę, bo się tają respawn.
Gdzie jesteś?
Dobra, gdzie, a gdzie jest ten wir?
Na delcie, nie?
Gdzie jest ten wir?
Na delcie, na delcie.
Niosą.
Czekaj na terce.
Ale to chodźcie S E. Z Dionsy chodźcie.
Na Diosy?
Czyli